Dzień dobry, szanowni państwo. Jeśli mnie słuchacie, to znaczy, że jest czwartek, a wy po raz kolejny postanowiliście poświęcić kilka lub kilkanaście minut na wysłuchanie kolejnego audiofelietonu z cyklu Głos Wodza. Dzisiejszy odcinek zatytułowałem Czas obłąkanych i od razu tutaj zaznaczę, że tak, jeśli zastanowić się nad historią, nad pewnymi wydarzeniami w niej, mniej lub bardziej ważnymi, to chyba ten czas obłąkanych trwa od zawsze. Ale ja osobiście obserwuję, że ten polityczny czas obłąkanych, ja sobie to nazwałem, to jest moja ocena i mój ogląd sytuacji, do którego mam konstytucyjne prawo, trwa od minimum, nie wiem, piętnastu lat. Ale nie będziemy zajmować się półtorej, półtorej dekady, która, która, która już minęła, natomiast rozpoczniemy od Włoch. Proszę Państwa, w mieście włoskiej motoryzacji, Turynie, gdzieś na bramkach stojących na jednej z autostrad, policyjny patrol złożony z trzech funkcjonariuszy usiłował zatrzymać handlarza narkotyków, przestępcę pochodzącego z Senegalu. Tutaj nie muszę Państwu wyjaśniać, skąd wziął się Senegalczyk we Włoszech. No pewnie przypłynął pontonem, uciekinier przed wojną, która trwa, nie wiem, być może w Afganistanie, no ale czemu Senegalczyk miałby nie uciekać przed wojną afgańską, prawda? Skoro było refugees welcome i tak dalej, i tak dalej. Stróży porządku otoczyło, po, w czasie tej interwencji, stróży porządku otoczyło ponad pół setki innych imigrantów, po czym pobito mundurowych i skopano ich po twarzach, czyli no bez, bestie, kurwa, w ludzkiej skórze, tak? Tytuł prasowy La Stampa przytacza przy tej okazji słowa pana Pietera Di Lorenzo, i to jest sekretarz generalny turyńskiego oddziału Związku Zawodowego Policjantów, włoskich policjantów, który to Di Lorenzo napomyka, że opisany rejon nazwany jest przez mundurowych Dzikim Zachodem, a podobne akcje dzieją się tam od pewnego czasu, zaś policja jest bezsilna. Nieźle to, prawda? Brzmi. Osoba funkcyjna z policji, przedstawiciel wszystkich policjantów, jawnie, otwarcie w tytule prasowym mówi o tym, że formacja siłowa powołana do tego, aby strzec porządku w państwie, straciła panowanie nad pewnym obszarem swojej odpowiedzialności. Teraz moje pytanie brzmi, jak mają się czuć obywatele płacący podatki, Włosi, którzy łożą na utrzymanie organu mającego zapewnić im bezpieczeństwo, a jeden z mundurowych, jeden z przedstawicieli tego organu, policji, mówi jawnie podatnikowi, przecież on tego nie mówi gdzieś tam na odprawie przy piwie, no tam pewnie nie przy Włosi to co oni tam, wino chyba, nie?
albo koledze w knajpie, tylko mówi to w tytule prasowym, że policja włoska nie jest w stanie zapewnić bezpieczeństwa podatnikowi, którzy łożą na jej utrzymanie. Do akcji medialnej wkroczył pan Valenti- Valerio Lomanto i to jest szef jednej z dzielnic Turynu, który otwartym tekstem ogłosił, że arterie komunikacyjne, ulice, autostrady muszą być kontrolowane przez wojsko, ponieważ aktualnie te drogi kontroluje nigeryjska mafia. Czyli tak, tutaj y, chciano zatrzymać y, człowieka z Senegalu, a y, nie wiem, burmistrz, odpowiednik burmistrza jednej z dzielnic turyńskich mówi, że kontroluje je nigeryjska mafia. Więc pytanie brzmi, czy Włosi są u siebie w Nigerii czy w Senegalu? No tygiel narodowościowy, szczególnie tych czarnoskórych murzynów, tak? No przecież nie będziemy się bawić w jakichś tam tych Afro-Włochów, czy, czy cholera wie kogo tam jeszcze. Czyli stado rozbestwionych murzynów z Senegalu i z Nigerii stworzyło nieformalny związek, mafia, tak? No, Włosi słyną z mafii, tylko że chyba nieco innej. I burmistrz jednej z dzielnic przyznaje otwarcie, że wyprowadźmy z koszar, czy wzywa do wyprowadzenia z koszar żołnierzy, ponieważ tylko ich siła ognia i logistyka jest w stanie cokolwiek uczynić, aby wypchnąć bandytów z włoskich dróg. Przypominam, że jest to pokłosie polityki Refugees Welcome, yy, przepraszam, Welcome, tak, którą zapoczątkowała w dwa tysiące piętnastym roku już na dobre niemiecka kanclerz Angela Merkel. Ja nie dziwię się Włochom, że żądają wojska na ulicach, skoro policja jest bita. Tak? I to bestialsko pobita. To nie jest coś takiego, że gdzieś tam w szarpaninie jakiś naćpany głupek czy pijany bałwan popchnął policjanta, spadła mu czapka. Nie, po prostu tych ludzi pobito. Dziwię się, że nie otworzyli ognia, ale to już jest inna debata. Skopano, tak? No więc burmistrz żąda wojska. I teraz przenieśmy się nad Wisłę, gdzie zachowania oficjeli potrafią sprawić w zdumienie nawet takich starych cyników jak ja, czyli no, autor niniejszego audiofelietonu. Zapraszam Państwa w podróż w czasie i przestrzeni na granicę polsko-białoruską, I przypomnijcie sobie wydarzenia, które działy się tam późnym latem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy połączone siły Straży Granicznej, Policji i Wojska Polskiego broniły wschodniej rubieży naszego państwa przed wdarciem się kohort śniadolicych najeźdźców sterowanych przez Białorusinów. Cóż wtedy wyczyniali opozycyjni oficjele? Jeden, chciałbym tutaj użyć mocnych słów, ale no wrodzony takt nie pozwala mi po żołniersku określić tego, tego typa, biegał z jakąś niebieską, to nie wiadomo po co, to jest, to jest katastrofa. Biegał z jakąś niebieską torbą, dwóch innych yy, facetów niosło posiłki tym, tym biednym dzieciom gdzieś tam na granicy ponoć. Zaś następni próbowali zastraszyć mundurowych, wymachując legitymac- legitymacjami senackimi. Tak? To już jest chyba rok, te, to machanie tymi legitymacjami, próby zastraszania, to jest chyba rok dwa tysiące, dwa tysiące dwudziesty drugi, o ile pamiętam. I wszystko to odbywało się w świetle reflektorów i kamer jednej ze stacji telewizyjnych. Tam nie było żadnego posła, senatora ani innego osła, który poszedłby po cichu i dał, nie wiem, koczującym na granicy dzieciom, jeżeli one tam w ogóle były, jeść. Nie. To wszystko była pokazówka. Jedna z usłużnych telewizji towarzyszyła wszystkim tym, którzy wszczynali tam zadymę. I teraz proszę uprzejmie, abyście znaleźli podobny przykład zachowania polityków włoskich. Nie wiem, Włosi kojarzą mnie osobiście się z jakimiś tam machającymi łapami gośćmi, szczególnie no Turyn, gdzie, gdzie gra tam piłkarz, nie piłkarz, a kibic ze mnie żaden, no ale Juventus Turyn to nawet ja znam, nie? Więc myślę, że oni tam są gdzieś, no przynajmniej taki jest obraz tego Włocha, machający łapami, gorący ludzie południa, tak, piłka nożna. Znajdźcie choć jednego polityka, albo chociaż jeden wspominek prasowy, gdzie wyszedłby człowiek, Włoch, i powiedział temu burmistrzowi jednej, jednej z dzielnic, temu Valerio Lomanto, który prosił o, o wojsko na ulicach, aby, nie wiem, go linczować. Co ty, człowieku, gdzie wojsko, to ja karabiny będziemy strzelać. No przecież u nas by to było normalne. Naszych żołnierzy jacyś tam pseudo-celebryci nazywali, nie pamiętam, czy bandytami, nie tylko żołnierzy, bo przecież i policjantów, i strażników granicznych nazywano bandytami. A tutaj y, odpowiednik naszego przedstawiciela samorządu prosi o siły zbrojne na kontrolowanie ulic. I nikt nie śmie nawet publicznie w prasie go o cokolwiek oskarżyć.
Ja z pełnym moim szacunkiem do takich służb jak Straż Graniczna czy Policja, mimo wszystko uważam, że największe możliwości, choćby przez rozbudowaną potężną logistykę, już tu nie mówimy o sile ognia, przecież nikt nie będzie strzelał z czołgu, w ogóle strzelanie, ze strzelaniem trzeba ostrożnie, ale przecież nikt nie będzie strzelał z czołgu do, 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 do grupy uchodźców, bez względu na to, jakby oni nie byli agresywni. W najgorszym wypadku można by użyć ognia broni strzeleckiej. W taką samą jest wyposażona i policja, i Straż Graniczna, ale to mówię, to musi być wypadek jednak no już specjalny. Nie wyobrażam sobie, żeby prowadzić ognia artyleryjskiego do, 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 do uchodźców, no bo to, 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 to kompletnie nie przystaje. Z armaty do wróbla, tak? Natomiast no, wojsko ma największe możliwości, ma ciężarówki, ma wodę, ma cysterny, no wszystko, wszystko, co jest potrzebne do funkcjonowania w polu, ma wojsko, tak? I ono jest siłą wiodącą. I Włosi chcą właśnie, żeby ta siła wiodąca wypchnęła mafię nigeryjską najprawdopodobniej zbrojnie. No bo jeżeli mafia, no to są uzbrojeni ci, ci Nigeryjczycy tam. Jest ich dużo. Słowo mafia sugeruje, że są w jakiś sposób zorganizowani. Mają bossa, mają handlarzy, mają żołnierzy, mają jakieś sztaby i tak dalej, i tak dalej. I ten człowiek proponuje, żeby do nich, żeby zrobiło z nimi porządek wojsko. Ja się z tym zgadzam. I teraz sobie wyobraźcie Państwo, że coś takiego pada, że podobna, podobna fraza pada w Polsce. Przecież te, ten cały liberalno-lewicowy salon by chyba oszalał. Zaraz by, zaraz by podjęli, przypomnieli stan wojenny, ale to przecież stan wojenny wprowadził Jaruzelski, ten pochowany z honorami, tak? W dwa tysiące czternastym roku, kto wtedy rządził, towarzysze? To on wprowadził stan wojenny. Ten, którego wyście pochowali. Ja tu nie chcę przytaczać nazwisk tych posłów, bo żeby nie robić, tym bardziej, że jest okres wyborczy. A ponieważ jest faktycznie czas obłąkanych, to jeszcze paru obłąkanych głupków weźmie ich sobie na sztandary. Ja im no, w naszym dziwnym państwie, czy, czy dziwnym czasami mentalnie państwie, można w ten sposób zrobić przysługę ludziom, nie? Mówi się, że w Polsce demokracja jest niedojrzała. Czy młoda demokracja. No i zestawiając Włochy, których ja nie pałam większą miłością, z nami, no to faktycznie wychodzi na to, że można tutaj zaryzykować twierdzenie, że nasza demokracja jest niedojrzała, bo gdyby była dojrzała, to w sytuacji zagrożenia państwa Żaden dureń nie wybrałby się z, nie wiem, z kanapkami na granicę, czy z torbą, czy, czy nie straszyłby jakiś tam oficjel, który tak naprawdę nic nie znaczy, jest nikim. Nazwiska pewnych ludzi, którzy gdzieś tam się pojawili na granicy, ja tych nazwisk nigdy nie słyszałem, a polityką interesuję się dość dogłębnie. Czyli zrobili sobie tak zwany fame. Ale chcę zwrócić Państwa uwagę, że w tym roku ich tam nie ma. Nie ma oficjeli. Czyli najprawdopodobniej badania sondażowe pokazały, że to, co robili w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, było wielkim, wielkim głupstwem i nie powtarzają tego, albowiem żadnej chwały im to nie przynosi. Co oznacza, że tamten czas, a i dzisiejszy czas można śmiało nazwać czasem obłąkanych. Dziękuję, że mnie Państwo wysłuchali, dziękuję, że jesteście ze mną. Przypominam, że był to audiofelieton z cyklu Głos Wodza, a dzisiejszy odcinek nosił, czas obłąk- nosił tytuł Czas obłąkanych. Do usłyszenia.